Jak co roku Nexon przygotowuje ogromny zimowy update, jednak tym razem ma być to coś bardzo wyjątkowego. Podczas czwartego sezonu japońskich mistrzostw Counter-Strike Online 2016 została przeprowadzona prezentacja, na której ujawniono plan wydawniczy na rok 2017. Prezentację przeprowadził sam dyrektor do spraw rozwoju Counter-Strike Online, pan Ampion Yuku, który jest osobą odpowiedzialną za kierunek, którym podąża i będzie się rozwijać Counter-Strike Online. Na początek dowiedzieliśmy się, że Nexon szykuje całkowicie nowy tryb gry pod nazwą Counter-Strike Online All-Star, który zostanie wydany podczas zimowej aktualizacji 2017. Jeśli chodzi o specyfikację tego trybu gry, niestety niewiele wiemy i pozostaje nam czekać, jednak ze swoich źródeł wiem, iż rozgrywka będzie nieco przypominała grę Overwatch i jestem w stanie w to uwierzyć, nawet jeśli źródła informacji są niepewne, ponieważ już sama nazwa All Star mocno to sugeruje. Następną przedstawioną rzeczą była grafika koncepcyjna bossa, który pojawi się w trzecim chapterze szóstego sezonu Zombie Scenario. Poza tym, że wygląda jak wielki krab, to niestety nic o nim nie wiemy. Nexon w szóstym sezonie ma jakieś ciągoty do tych oceanicznych kreatur, bo jak pamiętamy, w pierwszym chapterze walczyliśmy z czymś, co przypominało zmutowaną ośmiornicę lub coś tego pokroju. Z okazji chińskiego Nowego Roku zostanie wydana nowa wersja broni Dragon Cannon, jednak tym razem w wersji sci-fi. Z nieoficjalnych źródeł dowiedziałem się, że może mieć ona związek z jakimś upgrade'em, jednak nie do końca jeszcze jest to potwierdzone, jednak tego dowiemy się w momencie jej wydania. Projekt długoterminowy, jak pan Ampion Yuku to określił, to nowy User Interface, czyli nowa szata graficzno-użytkowa głównego menu gry. Jego nową wersję widzicie właśnie na ekranie. Sądząc po screenach, nowy User Interface będzie wspierał format 16:9 oraz wyświetlanie pełnoekranowe, tak jak ma to miejsce w Counter-Strike Online 2. Nie wiem jak wam, ale mi nieco przypomina interfejs Dota 2 Reborn, z czego jestem bardzo zadowolony, bo Valve odwaliło kawał dobrej roboty. Odświeżony user interface Counter-Strike Online to krok w kierunku tak naprawdę jedynym możliwym, bo stare menu było bardzo toporne i przestarzałe. Kafelkowy system wyboru trybów gry, eleganckie przyciski oraz odpowiednia paleta barw powinny sprawić, iż starzy gracze poczują powiew świeżości, a nowym łatwiej i przyjemniej będzie zacząć grę. Co ciekawe, w menu widnieje model Elite Crew, który zdecydowanie odbiega od standardów pod względem znacznie lepszej jakości oraz szczegółowości. Czyżby Nexon szykował delikatny upgrade silnika gry, który pozwoli na tworzenie bardziej szczegółowych obiektów 3D bez jednoczesnego zarzynania silnika graficznego? Na pewno przekonamy się o tym niebawem. Fani wspinania się po rankingach na pewno ucieszą się, gdyż powraca matchmaking, tak więc przygotujcie swojego skilla w łapie, bo już niebawem będzie możliwość rywalizacji z innymi graczami na waszym poziomie gry, gdyż nowy system rankingowy ma dokładnie dobierać przeciwników, aby gra była uczciwa. Ostatnim punktem prezentacji był długo zapowiadany tryb Sandbox. Będzie to tryb, w którym gracze będą mogli dowolnie budować i niszczyć oraz nawet tworzyć różnorakie mechanizmy z puli bytów dostępnych poprzez intuicyjne menu, Oraz wsparte graficznymi podpowiedziami, aby każdy miał szansę w stworzeniu drzwi na przycisk, nawet ci, którzy z tworzeniem map nie mieli do czynienia. Ciekaw jestem, czy mapy stworzone w trybie sandbox będą mogły być gdzieś przechowywane, aby powrócić do budowy wcześniej rozpoczętego projektu. Koniec końców mam nadzieję, że zmiany będą tak samo dobre w rzeczywistości, jak zostało nam to przedstawione na prezentacji pana Ama. Napiszcie w komentarzu, co wy o nich sądzicie i jak się na nie zapatrujecie.